Wyobraź sobie, że inwestujesz 10 tysięcy złotych w PKO na początku roku. Nie wiesz jeszcze, ile spółka wypłaci dywidendy. Cena jednej akcji na 2 stycznia 2025 roku wynosi 139 zł i 10 groszy. Za 10 tysięcy złotych kupisz 71 akcji. To twój mały kawałek banku w portfelu. Później spółka ogłasza wypłatę dywidendy w wysokości 18 zł i 36 groszy. Przy 71 akcjach dywidenda wynosi 1303 zł brutto, ale po odjęciu podatku Belki 19% dostajesz netto 1056 zł. Ale to nie koniec. Kurs akcji wzrósł do 194 zł i 10 groszy. Wartość Twoich 71 akcji to teraz 13 781 zł. Jeśli dodamy do tego dywidendę, Twój całkowity zysk to około 4837 zł, czyli 48% zysku. Zysk inwestora to nie tylko dywidenda, ale też zmiana kursu akcji. Kurs może działać na Twoją korzyść, ale też przeciwko Tobie.